W sobotni poranek uroczyście rozpoczęto jubileuszową 30. edycję regat żeglarskich o Błękitną Wstęgę Jeziora Dadaj, a więc wyjątkowego wydarzenia, które cieszy się ogromną popularnością wśród żeglarzy nie tylko z naszego regionu.
30 lat pięknie, wspaniałej historii, ale przede wszystkim osoby, które to tworzyły przez ten czas, zapisywały historię wielkimi literami. Dla nich wszystkich należą się wielkie podziękowania i wielkie gratulacje.
Impreza bez żadnej przerwy, 30 lat. Nie było tak, żeby któregoś roku się coś nie udało.
Jestem organizatorem od 30 lat i pomysłodawcą tej edycji. Ale oczywiście bez ludzi, bez przyjaciół, to co można zrobić w pojedynkę? Absolutnie niewiele albo prawie nic.
Ja startuję od początku, tak, no, od pierwszych tych regat.
Moim zamysłem, kiedy pierwsze regaty robiłem, to było to, żeby żeglarze z jeziora Dadaj się ze sobą poznali i nie boczyli się, tylko usiedli gdzieś tam, pośpiewali.
Cała sceneria i tutaj całe otoczenie się zmieniało i to oni też powtarzali, w jakich warunkach kiedyś występowali, w jakich teraz występują, ale za każdym razem wspominają to bardzo fajnie, z wielkim sentymentem.
Tak jak przez trzy ostatnie dekady, żeglarze ponownie spotkali się w Rukławkach, by wypłynąć i powalczyć o błękitną wstęgę jeziora, które darzą wielkim uczuciem.
Największe jezioro na Warmii, które naprawdę przyciąga i turystów, i mieszkańców, i tak ma być. A myślę, że to kolejne lata, kolejne jubileusze są przed nami, bo jednak duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o nasze regaty. Dzisiaj 15 załóg z tego, co wyliczyłem. Wspaniała atmosfera, do tego szanty.
Przyjechali ze swoimi łódkami, startują w regatach z Łodzi, z Poznania.
Gości widzieliśmy dzisiaj z różnych zakątków naszego kraju i to bardzo dobrze, bo to świadczy z jednej strony o renomie tych regat, ale także o tym, o gościnności, o tym, że każdy, kto przyjeżdża tutaj po to, aby wypoczywać, po to, aby tutaj podziwiać piękno przyrody, jest mile widziany.
O ile pierwszego dnia nie brakowało pięknego słońca i znakomitych widoków, o tyle żeglarze nie mogli liczyć na mocniejsze powiewy wiatru w żagle.
Warunki były słabo wiatrowe, dlatego odbyły się tylko dwa wyścigi. Także sędzia podjął decyzję, że skończymy te regaty, ale jutro być może zrobimy więcej wyścigów, bo jutro dalszy ciąg regat. Będzie na pewno długi wyścig, tak zwany long, i to będzie wyścig o błękitną wstęgę jeziora Dadaj. Zawsze tak planowaliśmy, że będzie to wyścig po całym jeziorze. Kiedy są dobre warunki wiatrowe, to Calutkie jezioro potrafimy opłynąć. Jeżeli słaby wiatr, będziemy skracać, tak żebyśmy się jakoś wyrobili tutaj <laughs> przed nocą.
Pierwszemu dniu zmagań na wodzie towarzyszył tradycyjny festiwal szanty.
Ja nie miałem takich marzeń, że w trakcie regat będzie piękny koncert szant. To zupełnie dla mnie jest kosmos i to już jest, szanty chyba już są trzeci sezon, a ja nadal do końca nie wierzę w to, że u nas w Biskupcu takie rzeczy nad Dadajem się dzieją, bo to najlepsze zespoły w Polsce, znani, znakomici muzycy występują.
To piękne, piękne utwory, no, kto z nas nie zna przecież i 10 skali Beauforta i wielu, wielu innych, które są przy tej okazji wykonywane i mam nadzieję, że dzisiaj także podczas szantów w Biskupcu będziemy mieli okazję tego posłuchać.
Przede wszystkim pogoda cudowna, wspaniałe miejsce, no i atmosfera tak samo przecudowna, także warto naprawdę spędzić trochę czasu.
Aranżer, kompozytor, autor ponad 60 piosenek. A w dodatku, proszę Państwa, no musimy spojrzeć z nami,
Bardzo lubię słuchać, dlatego że wracam do takich lat młodości, a tym bardziej, że będzie występ kolegi Krzysiek Malinowski, który jest tutaj z Biskupca i naprawdę jestem pod urokiem tego, co on robi.
że teraz animujesz nasze środowisko. Krzysztof do tej pory występował solo. W tym roku jak gdyby zachęcony Państwa
Moi przyjaciele grają, więc musimy im dopingować. A że lubimy szanty, to super.
Przyszłam posłuchać, a przyjechaliśmy tu do córki na wakacje. Jesteśmy z Łodzi.
Jeździłam na obozy harcerskie i oczywiście żeśmy jeździli i pływali. No i tak to było. Zaczęło się od harcerskich obozów i sentyment został w sercu.
W zeszłym roku byliśmy, spodobało nam się i w tym roku powtarzamy. Myślę, że za rok też przyjedziemy.
i entuzjazmem skład zespołu, który wystąpi.
Bardzo dziękuję, że możemy posłuchać, że tak fajne rzeczy tutaj się dzieją.
Jako pierwszy na scenie skąpanej w świetle zachodzącego słońca pojawił się zespół Zejman i Garkumpel, którzy zaprosili do zabawy najmłodszych gości festiwalu.
Hej, hej, aloha, aloha, hej. Z wyspy na wyspę ruszamy w rejs. Bioderka nieruchomo.
Zespół Zejman i Garkumpel funkcjonuje 38 lat już na scenie, co zresztą widać zarówno po mojej wątrobie, jak i przeoranej życiem twarzy. Moi drodzy, nagraliśmy autorskich 8 płyt dla dzieci, więc jest z czego wybrać. 8 płyt związanych z wodą, wiatrem i przygodą, moi drodzy, takie zachody słońca. Te dzieciom trzeba po prostu pokazać, bo one siedzą w smartfonach i one o Bożym świecie nie wiedzą. Nasza wyprawa miała tytuł Zagadek kilka morskiego wilka. Dzieci, które zapraszaliśmy na scenie, czyli naszą, waszą emeryturę zapraszaliśmy na scenę, odpowiadały na pytania, brały udział w konkursach, śpiewały razem z nami, tworząc cudowną atmosferę. Czyli to nie jest koncert dla dzieci, to jest koncert rodzinny.
Kolejnymi z gwiazd festiwalu Szanty byli Krzysztof Malinowski, Adam Skrzyński-Paszkowicz oraz Krzysztof Janiszewski.
Gdy zacząłem mordę drzeć, padł taki rozkaz z góry, a dajcie jemu w nos. Co myśli sobie, co myśli wredny ty?
Zespół Szkutnicy Dźwięku
Krople mgły w tęczowej kropel pyle tańczy jak w
Oraz dobrze już znany z poprzednich edycji festiwalu zespół Sztormiaki.
Jeszcze raz! Na, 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 na.
Przyjeżdżamy w zasadzie jak do domu. No ja to tutaj się w ogóle czuję jak w domu, bo ja tutaj gram jeszcze prywatnie w tawernie Szanta, którą uwielbiam i która jest naprawdę tak gościnna i właściciele są fantastyczni i gościnni. No powiem tak, teren fantastyczny. No nic lepszego nie może spotkać żeglarzy jak, czy fanów piosenki morskiej, żeglarskiej, szantowej, jak piękne jezioro, wyspy po horyzont, zachodzące słońce, coś pięknego, więc ja się cieszę tylko, że Biskupiec jest w stanie ogarnąć taką imprezę.
Ta publiczność jest zawsze taka sama, wspaniała. No. Ale to dlatego, że i miejsce, i klimat tego miejsca, dobre nagłośnienie, dobre światło, fajna ekipa, pogoda, świetni muzycy, gorąco, świetni muzycy tutaj, koledzy przyjechali, jeden z Gdańska, drugi z Jastarni, świat drogi przyjechali, żeby zagrać, także było pięknie.
Gorąco było. Znakomita ekipa filmowa kręciła to wydarzenie, ale również na stronie zarówno Biskupca i to warto zobaczyć i w przyszłym roku przemyśleć wizytę na naszym spotkaniu.
Po wyjątkowym muzycznym wieczorze w niedzielne przedpołudnie żeglarze rozpoczęli drugi dzień regat. Zwycięzcami i zdobywcami 30. Błękitnej Wstęgi Jeziora Dadaj została załoga Leony. Wszystkim uczestnikom i przede wszystkim zwycięzcom tegorocznych regat serdecznie gratulujemy. A szczegółowe wyniki znajdziecie na stronie biskupiec.pl.